Budynek starej stolarni znajdujący się w Parku Miejskim w Końskich za 6 737 tysięcy złotych, w tym 4 400 tysięcy złotych z funduszy europejskich, zostanie przekształcony w Muzeum Ziemi Koneckiej. Pytamy o to, kto będzie zarządzał muzeum i co w nim się znajdzie. Nasi widzowie i czytelnicy wielokrotnie pytali o to, co znajdzie się w zbiorach nowego muzeum. Ostatnio w naszym TKN Studio na to pytanie odpowiedział burmistrz Końskich Krzysztof Obratański.
Znaczną część eksponatów mamy już zgromadzonych i my jako gmina, i prywatni donatorzy, którzy już zapowiadają się z przekazaniem zbiorów. I mamy wreszcie Muzeum Koneckie prowadzone przez PTTK ze znaczną ilością dokumentów, artefaktów, zbiorów, które tylko częściowo były przedmiotem wystawiania w gablotach w zachodnim skrzydle Urzędu Miasta i Gminy Końskie. Część zdeponowana jest, zabezpieczona w skrzyniach, w paczkach i ona może być absolutnie na początek takim leitmotivem wystaw.
Tłumaczył Obratański i dodawał, że muzeum ma nie być tylko jedną stałą wystawą. Gmina chce, by żyło ono zmienianymi czasowo ekspozycjami.
Muzeum ma być o tyle żywe, że będzie organizowało zmienne wystawy tematyczne, związane z rocznicami wydarzeń, z pewnymi wydarzeniami, ale też z historią, nazwijmy to wycinkową. Łatwo sobie wyobrazić, że możemy zorganizować wystawę poświęconą odlewnictwu w Końskich. I myślę, że zbiory...
To nie byłoby trudne, tak myślę.
Nie byłoby trudne, ale myślę, że na przykład harcerstwo koneckie, biorąc pod uwagę, ilu wspaniałych ludzi przeszło przez Związek Harcerstwa Polskiego i w okresie międzywojennym, i w okresie wojennym, i w okresie powojennym. Więc takich tematów, zarówno od strony społecznej, jak i gospodarczej, myślę, że znajdziemy wystarczająco dużo.
Kolejnym pomysłem na zapełnienie muzeum jest tworzenie w tym miejscu czegoś na wzór mini Centrum Nauki Kopernik. Kiedyś to rząd proponował tworzenie takich placówek w każdym z powiatów. Gmina Końskie chciałaby coś podobnego zorganizować na własny rachunek. Centrum służyłoby szkołom i przedszkolom z regionu do celów związanych z urozmaiceniem i udoskonaleniem zajęć. Pomysł włodarzy gminy jest taki, by Muzeum Ziemi Koneckiej wraz z Muzeum Zagłębia Staropolskiego w Sielpi stworzyły osobną jednostkę organizacyjną.
Gdyby to chodziło tylko o Muzeum Koneckie, to prawdopodobnie poszlibyśmy po najmniejszej linii oporu, czyli byśmy włączyli jako część składową do którejś z instytucji kultury. Ale mamy jeszcze Muzeum Zagłębia Staropolskiego w Sielpi i to już przekracza ramy zarządzania w obrębie innej jednostki, dlatego noszę się z zamiarem powołania instytucji kultury, która by administrowała obydwoma obiektami, czyli Muzeum Ziemi Koneckiej w Końskich i Muzeum Zagłębia Staropolskiego w Sielpi.
Dzięki temu oba muzea będą miały na przykład jedną księgowość. Również w przyszłości istniałaby możliwość na przykład sprzedawania biletów zbiorczych, które uprawniałyby do odwiedzania obu obiektów. Przypomnijmy, że prace budowlane przy siedzibie Muzeum Ziemi Koneckiej mają zakończyć się do 27 stycznia 2023 roku.